Powiem coś, jak jest zbudowany wszechświat. Na wszechświecie nie morduje się przestępczych umysłów. Wysyła się na ziemię. Wic polega na tym, że ciało jest więzieniem dla umysłu. Ciało się nie wydostanie z tego wszechświata. Nie ma szansy. Umysł. Ale umysł to jestem ja. Na tym polega cały wic. Gdyby była trzecia wojna światowa, a nikt nie ma gwarancji, że nie naciśnięty był guzik atomowy, my byśmy się wydostali, bo jesteśmy dobrzy. Dziwinie. Zostaliby protesty Karolów.
Nie.
Wiemy to mówi.
No, no.
To ja wam powiem. Na broń atomową to tylko odporne szarańcza, karaluchy i szczury.
Kamera.
Wszystko pozostałe by zginęło. To nie jest. My byśmy przetrwali nawet w bronach atomowych 200 lat i więcej, bo mam takie możliwości.
Kamera, kurwa, spierdalaj.
Kurwy, które by was odlutowały, was by.
<laughs> To nie żart.